Widzowie, siemka, witam was na moim kanale 165. No i dzisiaj znowu ten temat to jest o moim nowym tym koncie. Boję się, sami wiecie, co się może stać z moimi dziećmi, na przykład, nie wiem, teraz się nie będę mógł dostać do Kubusia, Olusia, Paulinki. Co ja teraz zrobię, widzowie? No widzowie, nie wiem, co zrobić. Jak ja teraz się do nich też dostanę? Już z tego konta nie mogę. Kurde. <gasps> Ja mam jakiś swój projekt? Ciekawe, bo żadnego projektu nie tworzę. No dobra, to wejdziemy może na ten projekt, widzowie. Dobra, przenosimy się do aplikacji, do Robloxa. Gdzie tu? O. No, bo chcę dla was nagrać też, pokazywać kanał na YouTubie. Dobra, ja się idę do tej gry, teraz wchodzę. No dobra, dołączyłem do tego projektu. O co chodzi w takim projekcie? W takich projektach? To jest mój projekt utworzony, tak? Może tutaj mam swoją wioskę po prostu? Tutaj są jakieś zasady, ale to po angielsku trochę dla mnie taka nawiedzona ta wioseczka. No ale dobra, to jest taki widocznie chyba mój domek, nie? O co w tej grze chodzi? Mogę pływać, tutaj mam swoje bajorko jakieś. Nie wiem, o co w tej grze chodzi. Dobra. A chwila, zobaczę coś. O, mogę wylegać, dobra. Tutaj chyba będzie coś budowane. To jest jakaś wojna robiona. To jest... Nie wiem, co to jest, ale dobra. To jest chyba jakieś... To jest chyba jakaś moja wioseczka takie trochę, ale trochę to jest... Trochę jest nawiedzona trochę ta gra dla mnie. W sumie to nie ma nic takiego tutaj, tylko żeby se chodzić i podziwiać tą piękną wioskę. No ale dobra, ja idę teraz, przechodzę na internet i muszę wam wszystko pokazać. No dobra, już jestem tutaj, no właśnie ten. Doszłam na rynek. Trzeba wejść, nie, chwila, co ja wyprawiam. Tutaj, o, na stronę główną chcemy wejść, kurde. Miejsce twórcy Alan 8. No to trochę takie można powiedzieć, że to jest moje miasteczko. Uuu, jakaś nawiedzona gra Doors. Nie chcę w to grać. Kurde, co my tu zrobimy? Ja się nie mogę dostać. Nie, no dobra, no, mogę wam nawet teraz pokazać, chwila. I pokażę wam, naprawdę, wyloguję się i pokażę wam, że naprawdę nie mogę wejść na swoje konto. Nie, wyloguj się.
Naprawdę nie mogę wejść na swoje konto, nawet mogę wam pokazać to. Muszę tutaj sobie wpisać Alanik 500 i mogę was nawet pokazać. Robię przerwę, bo nie może nikt wiedzieć na mojego hasła. No dobra, hasło mam gotowe i zaloguj się. No i widzicie, błędne hasło. Spróbujmy jeszcze raz, przerwa jest. No i jeszcze raz spróbujmy. No i nie możemy wejść na moje konto normalnie. Dobra. Wyloguję się do tego konta w takim razie. To chyba było... Tak, chwila, sprawdzę. Gdzie tu jest? Ojej, jakie zaloguj się. Chwila. A muszę... Chwilę, gdzie tu się... Chwila, o. 4, okej. Jeszcze... Nie, chwila, widzowie, ja muszę skasować wszystko, dobra. Wpisuję nowe hasło. Dobra, już hasło mam gotowe, bo do tamtego hasło było trochę dłuższe, a to jest mniejsze, więc dlatego klikam. Może nie wiem, może ja zapomniałem jakiegoś hasła? Nie wiem, ale chyba takie miałem hasło. No i zaloguj się, nie? To tak samo? Ej, widzowie, tutaj przerwę muszę zrobić, bo nie wiem, co się stało. Tutaj też tak samo? Chyba rzeczywiście mnie ktoś zhakował. No dobra, jeszcze raz się zalogujmy. Zaloguj się. No i znowu! Ej! No i znowu do tego konta ktoś mnie znowu zhakował. Dobra, jeszcze raz to muszę zrobić, bo to jest... Nie no, niemożliwe. Ej, no widzowie, próbowałem kilka razy i naprawdę nie mogę się teraz zalogować nawet na to konto, Alan Day 8. I nie pamiętasz hasła. Tak, nie pamiętam hasła. Aby odzyskać... Ale ja nie mam zalogowanego e-maila, więc na telefon. Dobra, tutaj jest tajemnica mój ten numer telefonu, więc muszę to zatrzymać. Ty, no ja nie mogę wejść na swoje konto. Zaloguj się. Nie, no ja nie mogę. Chwilę, jeszcze raz wpiszę. Ej, no widzowie, naprawdę nie mogę wejść na to konto swoje. Kurde, co tu się dzieje?
Ej, no widzowie. Chwila. O, przeteleportowało nas na stronę główną. Dobra, pójdziemy na YouTube'a. Zobaczmy. Nie no, ale chyba dokładne hasło miałem. Nie wiem, co tu się dzieje. Ja. <laughs> Chwileczkę, widzowie, zaraz to sprawdzę. Dobra, już jestem z wami, no ale nie wiem, co się dzieje normalnie. Coś się dzieje normalnie, nie wiem, coś się dzieje normalnie mi z kontem. Co tu się mi dzieje? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Na przykład tutaj jest to samo. No, zobaczmy sobie.
I takie kity wciskają.
O matko, co tu się dzieje? Nie, no ja nie wiem. <gasps> Poczekajcie. Ej, co to jest jakiś youtuber?
Pamiętajcie, że dzisiaj po lekcjach
Pow Andrzejki, chwila. Sprawdzę opis tego filmu. 2023, chwila. Obejrzymy to sobie.
widzimy się tutaj o 16 na Andrzejkach klasowych.
Nie mogę się już doczekać.
Ja tak samo.
Co to ma być?
No pierniki, i co?
Fuj, nie lubię ich.
Trudno, więcej dla mnie.
A ja przygotowałam dla was wróżbę. Na tym sercu są zapisane imiona wszystkich z naszej klasy. Imię, na które natraficie, należy do waszej przyszłej żony lub męża.
No to losuję.
Wylosowałaś Adasia.
Teraz ja losuję.
Wylosowałaś Szymona.
Wszyscy tylko nie Szymon.
Moja kolej.
Wylosowałaś Dominika.
Mi to pasuje.
Dobra, wystarczy tego. Włączajcie muzę.
Zrobiłam dla was ciastka z wróżbą. Poczęstujcie się i powiedzcie, jaka wam się trafiła.
Bardzo się spodobałeś osobie po twojej prawej stronie.
Za 2 godziny znowu będziesz głodny. Powiem wam, że ta wróżba może się spełnić.
Za kilka dni wypadnie ci ząb. Nie no, ale czemu akurat ja dostałem taką wróżbę?
A wy obchodzicie Andrzejki w szkole? Piszcie w komentarzu.
Pamiętajcie, że dzisiaj po lekcjach widzimy się tutaj o
No dobra, obejrzeliśmy sobie tego szorcika. A co to jest? Kto mnie tutaj klika? Dobrze, tak obchodzę kto też. Nie, ja nie, bo ja chodzę do drugiej klasy, a nie do trzeciej, ale od trzeciej klasy się zaczynają Andrzejki. Kurde, a tu nie...
I takie kity
A się takie kity wciska. <laughs> Dobra, nieważne. Ej, kiedy to było wstawione? Chwila. Pięcioraczki i Patty poszły na łyżwy na Berry Avenue w Roblox Update. Jakiś update. O, update. Dobra, okej.
No coś mi się wydaje, że nie, no ale sprawdźmy jeszcze raz. O, i tutaj mam wyłączone reklamy, a tutaj jest blokowanie reklam, dobra. I nie muszę kupować premium. I na stronę główną przejdźmy i jeszcze raz do Robloxa, bo normalnie szok. Kontynuuj w przeglądarce. No i jeszcze raz się zalogujemy. Alandeja 8. No i chwila przerwa. No bo nie możecie widzieć mojego hasła. No dobra, mamy. I zaloguj się. No i nie mamy! Co jest? Przecież ja nie będę teraz kilkanaście kont zakładać. Ludzie. Nie, ale widzowie. Może w sumie, ej, znam jeszcze hasło jedno do Robloxa z tego mojego konta Alanik 500. Może je przetestujemy. Może uda nam się wejść na Roblox Alanik 500. Może ja zmyliłem hasło. Nie wiem, nie pamiętam. No dobra, no to ostatnia szansa. Może nam się uda wejść na Robloxa. Proszę, wejdź, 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 wejdź. <gasps> Chyba? Kontynuuj w przeglądarce. <gasps> Udało nam się! <gasps> I mam wszystkich swoich znajomych. Jezu, widzowie. A ja głupi kit wam taki wciskałem. Ja cię kręcę. Ja zapomniałem hasła widzowie widocznie. Kurde. Nie, no nie wierzę. Udało nam się wejść na Robloxa. Moje konto, dzieła, mam jakieś swoje dzieła. No i jest moja też ta działeczka taka. Kurde, już mam. No dobra, ja kończę z wami widzowie odcinek w takim razie i pa, pa. Albo nie, przejdziemy na Brookhaven i tam się pożegnamy. No dobra, jak jesteśmy na Roblox, to się jeszcze wylogujemy z tego konta. A da się usunąć to konto, usunę, bo po co? Albo nie, będę mieć zapasowe, przyda się na zapas. No zapasowe będzie takie, zaloguj się, a na nich 500 i wpisuję hasło. Dobrze, wpisane już mam hasło w takim razie i zaloguj się. Tutaj też będziemy mogli się... <gasps> Tutaj?
Widzowie, jeszcze raz wpiszemy. No dobra, teraz. O, teraz, teraz, please, please, please. <gasps> I jesteśmy, anuluj. Jestem już na moim koncie. Ile zaproszeń do znajomych, znaczy do znajomych, przepraszam, do gier dostałem. No to nieźle. Okej. Ale dużo, dobra. No dobra, no to ja się z wami żegnam teraz i przechodzimy na Brookhaven. I jeszcze wam mówię, jak chcecie mieć takie zielone bluzeczki albo w innym kolorze, musicie sobie zrobić tak, tak i na sam dół. Dobra, gdzie tu jest? I mamy taką, taką, czerwona taka i taka czarna, czyli są zielona, czerwona oraz czarna. Dobra, ja sobie wezmę zieloną, bo lubię kolor zielony, zielone, zielone, robię sobie zielone. Dobra, no to ja się w takim razie z wami żegnam i pa, pa!